Hej wszystkim! Jak widzicie, zmieniłam trochę oto, może nie otoczenie, a kadr. Dajcie mi znać, co o nim sądzicie. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który powstaje we współpracy z marką Derwent. I dzisiaj będziemy razem tworzyć taki jesienny plakat i nawiązując do ostatniego odcinka, gdzie zapowiadałam Wam, że też pojawią się liście, właśnie dzisiaj wkomponujemy je w ten plakat. A do stworzenia tej pracy wykorzystamy kredki, które są jednymi z moich ulubionych, czyli Derwent Drawing. Na pewno już nieraz słyszeliście o nich na moim kanale i oglądajcie uważnie, bo podczas tego filmu będzie małe rozdanie. Dobra, może nie takie małe, bo jednak nagroda jest naprawdę duża. Także biorę kolorową kartkę w dłoń i dzisiaj będziemy tworzyć taki jesienny krajobraz, wykorzystując naturalne kolory z tego zestawu. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie widzieć więcej odcinków na tym kanale, to nie zapomnijcie zasubskrybować go i kliknąć dzwoneczka, aby przychodziły Wam powiadomienia. Do tej pracy wybrałam sobie liście w odcieniach żółci. Wszystkie z listków są do siebie podobne pod względem kształtu. W sumie niektóre są szpiczaste, chyba dwa są tutaj takie bardziej okrągłe. Przykleiłam je od dolnej krawędzi, aby dawały takie złudzenie albo właśnie leżących listków, albo też trochę lasu. Generalnie chciałam, aby ten kolor, który wybrałam, czyli zielony, ładnie tutaj współgrał z żółcią tych liści. Obcięłam je na dole i zaczęłam rysowanie. Na samym początku pomyślałam, że może zrobię to ołówkiem, ale jednak kolor kartki, którą wybrałam, jakoś tak nie do końca mi pasował, bo ołówek się świecił, więc przeszłam od razu do kredek. No i kredką zrobiłam sobie wstępny szkic. No powiem Wam, że zazwyczaj i tak używam kredki, kiedy później rysuję kredkami i nawet z tego samego zestawu, którego <laughs> używam później, no bo ten ołówek jakoś tam zawsze mi się świeci pod spodem i to mnie denerwuje. Ale dobrze, przejdźmy może do tematu dzisiejszego plakatu. Chciałam, aby klimat tej ilustracji był taki przytulny, taki przyjemny, jesienny. I postanowiłam, że przeważać będą tutaj brązy. I właśnie idealnym strzałem było wybranie zestawu Derwent Drawing do takiego rysunku, czyli natura, no wszystko co naturalne. Tutaj mamy takie piękne odcienie brązów, że szkoda by było nie skorzystać. Zresztą nawet sam producent poleca używanie ich do na przykład sierści, czy też właśnie krajobrazów, takich naturalnych elementów. Kiedyś nagrywałam film z tymi kredkami, gdzie je testowałam i tam rysowałam Portret, jeżeli dobrze pamiętam. Zostawię Wam link do tego filmu. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to polecam Wam obejrzeć, bo do portretów sprawdza się naprawdę super. Ja lubię te kredki ze względu na konsystencję, bo jak wiecie, preferuję takie bardziej miękkie, a one są zdecydowanie najbardziej miękkimi kredkami, jakie do tej pory używałam. Mają taką kremową konsystencję, no i no zresztą opowiadałam Wam o tym nieraz. A, no i zawsze polecałam Wam kredkę w kolorze białym właśnie z tego zestawu, aby uzyskać taką naprawdę widoczną, mocną biel. Ja na dzisiejszym plakacie tej bieli aż tak dużo nie używałam, o dziwo, mimo że może to tak wyglądać, ale ten biały zostawiłam na takie miejsca, które mają być zdecydowanie najjaśniejsze, czyli na przykład to słońce, które zrobię po lewej stronie przy lewym drzewie. Ale takimi najjaśniejszymi kolorami tutaj królującymi będą dwa, które chyba można poznać. Zresztą pokażę Wam za chwilę próbnik. Jest to Light Sienna i kolor Wheat. I to był kolejny powód, dlaczego użyłam kolorowej kartki zamiast białej, aby pokazać Wam, że te jasne kolory bardzo ładnie się wybijają. Nie trzeba używać białego, a wystarczy takiego kremowego i wygląda to bardzo naturalnie. Zresztą co ja mówię? Jak to inaczej miałoby wyglądać, skoro <laughs> mamy paletę naturalnych barw? Myślę, że kiedyś Wam już pokazywałam, ale jeszcze raz to zrobię, bo mam tutaj próbnik właśnie Derwent Drawing i chciałam Wam pokazać, jak naturalne są te kolory. No, nie znajdziemy tutaj takiego jakiegoś mega rzucającego się w oczy typu mocny róż, czy jakiś taki średni niebieski, a mamy takie przygaszone, ładne zielenie, szczególnie brązy, mamy też dwie szarości. Są również takie jasne kolory typu pięć tysięcy siedemset piętnaście i tysiąc sześćset dziesięć, których spokojnie można użyć do jasnej skóry. Także jeżeli lubicie naturalne kolory, to ten zestaw jest super. I właśnie ubolewam i chyba też Wam o tym wspominałam, że chciałabym, aby Derwent Drawing miał powiększoną gamę kolorystyczną, żeby było ich jeszcze więcej, bo niestety to jest największy zestaw, czyli dwadzieścia cztery kolory. I również z takich technicznych rzeczy jeszcze wspomnę, że mają one gruby rdzeń i z tego co wyczytałam, jest on najgrubszy spośród kredek Derwent. I dodatkowo jeszcze wspomnę, jeżeli zależy Wam na światłoodporności, no to te kredki są jak najbardziej tutaj wskazane, bo ich światłoodporność jest tak wysoka, że nawet y, przetrwają do stu lat w warunkach muzealnych i tutaj większość kredek ma w skali Blue Wool Scale cyferkę osiem, natomiast Ink Blue ma siedem. Ósemka jest najwyższa i kredki Lightfast z Derwent również taką mają.
No i kredki Lightfast także testowałam, więc również odsyłam Was do tamtego filmu. I jeszcze tak powiem, że jeżeli chodzi o światłoodporność, bo często mnie pytacie, do czego ona jest potrzebna, to chodzi tu o to, że jeżeli na przykład wykonujemy jakieś y, prace na zamówienie, portrety czy cokolwiek innego i używamy do tego kredek, to bardzo dużo zestawów na rynku ma kredki, które nie są światłoodporne, przez co kiedy stworzymy pracę takimi kredkami, po jakimś czasie one robią się wyblaknięte, szczególnie kiedy działa na nie światło. Ale w sumie też dla siebie, jeżeli chcemy sobie taką pracę wywiesić na ścianie i cieszyć się tymi kolorami, no to ważne jest używanie takich światłoodpornych kredek. I powiem Wam, że na przykład używając markery, one nie są totalnie światłoodporne i kładąc na nie kredki, kiedy powiesiłam taką pracę na swojej ścianie, to po jakimś roku czy dwóch, zdejmując i wymieniając to, co jest w środku, zauważyłam, że ta część, która była pod spodem, pod taką ramką, ona była totalnie innego koloru niż to, co było wystawione na światło dzienne. I no tutaj była naprawdę, naprawdę duża różnica. Zresztą pamiętam, że kiedyś pokazywałam Wam to nawet na moim Instagramie i byłam w szoku. No, więc taka krótka pogadanka o światłoodporności. Powiem Wam, że fajnie było wrócić do tego zestawu, wyciągnąć go i stworzyć ilustrację wykonaną jedynie tymi kredkami, bo no ta konsystencja jest naprawdę dla mnie jak najbardziej odpowiednia. No cóż, miękkie kredki zawsze w moim sercu. I jeżeli rysuję nimi po kartce, nakładam te warstwy na siebie, to też kiedy nałożymy taki jaśniejszy kolor na ciemniejszy, to jest on widoczny. Kredki są na bazie wosku, co może być oczywistym, dlatego są takie miękkie. Dobrze się ze sobą blendują, nakładają na siebie bardzo dobrze. Zresztą wspominałam Wam o tym, że są jednymi z moich ulubionych kredek. Dla fanów miękkich kredek Derwent Drawing myślę, że jak najbardziej się sprawdzą. I teraz przybywam do Was z informacją o rozdaniu, bo mam dla Was do rozdania taki zestaw dwudziestu czterech kredek, czyli największy dostępny Derwent Drawing i jedyne co trzeba zrobić, to zasubskrybować mój kanał, bo to jest akurat wymagane, jest to konkurs dla moich subskrybentów i zostawić na dole komentarz w temacie filmu, po prostu jakbyście to skomentowali, co macie ciekawego do powiedzenia i dajcie też do siebie jakiś kontakt typu e-mail albo nazwę na Instagramie. Wszystkie informacje zamieszczę Wam na dole, jak wziąć udział w tym konkursie i tam będzie również do kiedy przyjmowane są zgłoszenia i kiedy ogłosimy zwycięzcę. Wróćcie tutaj do filmu, bo w komentarzu będzie ogłoszenie. No dobrze, jeżeli chodzi o mój jesienny plakat, to bardzo długo dłubałam w tej kartce, bo zapomniałam, jak rysuje się kredkami. Chyba Miałam dosyć dużą przerwę w tworzeniu jedynie samymi kredkami na papierze, bo zazwyczaj wybierałam ostatnio markery, ale dobrze było wrócić do takiego dłubania i trochę takiego relaksu przy kartce. Podoba mi się to, że wybrałam akurat zieleń do tła, bo ona się super wkomponowała w cały ten klimat. Z tym żółtym wygląda naprawdę super. I kiedy patrzę już na efekt, jaki osiągnęłam, to czuję taki przytulny klimat. Coś takiego właśnie jak jesień, tylko nie taka błotnista i deszczowa, a taka ciepła, przyjemna i z takimi złocistymi liśćmi. A i zobaczcie, jak te jasne kolory super się wybijają na tle tej zieleni. Kredki mają bardzo nasycony kolor, więc tu już nie dodawałam żadnego żelopisu, aby wybić jakiekolwiek fragmenty. Wszystko zrobione jest tylko i wyłącznie kredkami. I tak odbiegając od tematu, a może i będąc w temacie, przyznam się Wam, że dawno nie narysowałam aż takiej dużej ilości drzew na jednym rysunku. I to do tego kredkami. Więc możecie być ze mnie dumni, że nie narysowałam jakiegoś portretu, a poszłam tym razem w temat krajobrazu i to leśnego. Okej, na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym plakacie i czy też stworzycie jakiś własny. Pamiętajcie też o konkursie, aby zgłaszać się na dole w komentarzach. Nie zapomnijcie o tym, jeżeli chcecie mieć te kredki we własnych dłoniach. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, rysunki, zdjęcia, relacje, a my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i sobotę o dziewiątej, także do zobaczenia i pa! Coś mi chyba wleciało do oka przed chwilą.